Cześć, tutaj Agata. W takim kadrze się jeszcze z Wami nie witałam, ale przychodzę dzisiaj do Was z dniem z życia i właśnie sobie przygotowuję śniadanie. Mamy godzinę dziewiątą w poniedziałek. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego września. Ja właśnie wróciłam ze szkoły, bo byłam podpisać moje papiery z praktyk, bo oficjalnie skończyłam praktyki. Tego tutaj jeszcze chyba nie mówiłam, bo ostatnio w ostatnim vlogu Wam mówiłam, że będę dopiero załatwiać praktyki, bo byłam też na poprawce i tak poprawkę zdałam, na czwórkę zaliczyłam. Jestem już przepisana na zaoczne studia. Właśnie skończyłam praktyki sześćdziesiąt godzin i dzisiaj tak oficjalnie bardziej już wyprowadzam się do Głogowa. Właśnie idę się dopakować i około trzynastej będziemy wyjeżdżać z moim chłopakiem właśnie. I co, trochę się stresuję, bo no nie ukrywam, nie wiem, kiedy teraz wrócę do mojego domu rodzinnego. Myślę, że za dwa albo za trzy tygodnie na weekend przyjadę, bo no też nie wiem, kiedy dokładnie mi się studia zaczną, bo jeszcze nie mam planu w ogóle, nic nie ogarniam jeszcze, jeśli chodzi o te studia właśnie zaoczne. Także, także troszeczkę się stresuję, no ale cóż, nie tylko ja <laughs> przez to przechodziłam, także na pewno nie będzie źle. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Pewnie będzie mało tutaj książek, bo ostatnio mam zastój straszny czytelniczy i od tygodnia nie czytałam praktycznie nic. Jakoś tak, nie wiem, stresuję się teraz z tymi zmianami w moim życiu i, i jakoś nie mam głowy do czytania, ale za to strasznie wkręciłam się w serial. Oglądam The Legacies. To jest w tym samym świecie co Pamiętniki Wampirów, The Originals i tak dalej. I tam mamy córkę Klausa Mikaelsona. Ona jest główną bohaterką. Także dzieje się i naprawdę się mega wciągnęłam. Na przestrzeni ostatnich dwóch dni obejrzałam cały drugi sezon i teraz będę zaczynać sobie trzeci. Właśnie teraz do śniadania <laughs> myślę, że sobie włączę. I co? Będę musiała jeszcze wybrać parę książek, które chcę ze sobą zabrać, bo ja jestem ogólnie mood readerem i czytam to, na co mam ochotę, a niekoniecznie to, co sobie ustaliłam w T B R-ze. I, no i ciężko mi jest wybrać na ten czas książki. Dobrze, że mam Legimi, dobrze, że mam tableta, będę sobie ewentualnie czytała na tym tablecie. I co? Mam tu rogalika z dżemem. Mam cały koszyk dobroci, który <laughs> zabieram z domu rodzinnego. No jeszcze słoiczki muszę sobie tutaj, proszę, dopakować. Także tak, tak to wygląda. Muszę jeszcze posprzątać w pokoju, bo nie chcę zostawiać takiego syfu, jaki mam teraz. E, także tak, trochę mam jeszcze dzisiaj do zrobienia. Chciałam jeszcze się zdrzemnąć, ale będę spała raczej w samochodzie, jak będziemy jechać, bo jednak trzy godziny podróży e, to trochę sporo. Ale no, ja teraz już kończę i będę jadła śniadanko, bo jestem mega głodna, e, a Wam życzę miłego oglądania.
Dojechaliśmy już do Głogowa, mój chłopak poszedł już na trening, także jestem sama, <laughs> dlatego się odzywam. Jak widzieliście na przebitkach, była rzeka, ponieważ przez Głogów przepływa Odra i jest teraz bardzo wysoki jej stan. My się w ogóle baliśmy, czy tutaj nie pozalewa, czy będziemy mogli dojechać do tego miasta, ale ogólnie nic się na szczęście tutaj nie stało. Wiadomo, tory są zalane, bo tutaj tory są bardzo blisko rzeki. I też no tam po drugiej stronie jakby miasta, nie tutaj gdzie my mieszkamy, po drugiej stronie rzeki powylewało trochę wody, tam widziałam, widzieliśmy. Też są worki wszędzie poustawiane, ale tutaj na szczęście nic się nie dzieje, bo ja jestem przerażona tym, co się dzieje teraz w Polsce. I po prostu oglądając wiadomości jestem przerażona. <laughs> Masakra to jest, ale nie o tym tutaj, bo zaraz dojechaliśmy. Ja teraz biorę się za sprzątanie, bo posprzątałam już kuchnię. Oj, krzywo. Posprzątałam już kuchnię, ale wiadomo, przywiozłam ze sobą dosyć sporo rzeczy, także muszę to teraz rozpakować. Ogólnie muszę tutaj ogarnąć, bo trzy tygodnie mnie tu nie było, a faceci to wiadomo faceci. I no, muszę tu posprzątać po prostu po swojemu, bo ja lubię sprzątać po swojemu. I tak, mam już kawkę w moim kubeczku pięknym, który sobie właśnie dzisiaj przywiozłam. I tak, nie czytałam nic. W drodze tutaj oglądałam serial, bo tak jak mówię, mówiłam wcześniej, mega się wciągnęłam. I nie wiem, czy będę coś czytać, ale pokażę Wam na pewno książki, które ze sobą przywiozłam, tylko muszę najpierw ogarnąć drugi pokój, <laughs> żeby tam właśnie było miejsce, żeby te książki od razu kłaść na komodę, bo na razie tam będą leżały, póki sobie tutaj nie sprawię jakiegoś mini regału czy coś. Jeszcze muszę pomyśleć o tym. Także tak, na razie przywiozłam jeszcze partię kwiatków kolejną i porozstawiałam je też po mieszkaniu. I no, to na razie tyle, nie gadam bez sensu.
A więc tak, tutaj mamy tą komodę, o której mówiłam i tu sobie będą stały na razie moje książki łącznie z roślinkami. E, niestety podczas mojej nieobecności moja Monstera Thai Constellation dostała robali, a ja tutaj nie mam żadnego oprysku na nią, e, więc na razie muszę ją oczyścić. E, aż tu widzę, jak łażą. E, muszę ją z tego oczyścić i następnym razem z domu sobie po prostu ten oprysk przywiozę i nie mogę też dlatego teraz stawiać blisko niej e, innych kwiatów, dlatego myślę, że tu od razu sobie zacznę ustawiać książki. I najpierw pokażę Wam te, które już tutaj miałam. Po prostu wiedziałam, że ich w, następ- w najbliższej przyszłości czytać nie będę i je tutaj dlatego zostawiłam. E, I mam tutaj tak, Pewne włoskie lato, e, Detox od Julii Biel, e, nowy projekt Megi oraz Modlitwa za nieśmiałe korony drzew i pierwszy tom, czyli Psalm dla zbudowanych w dziczy, bo ja zawsze się mylę i mówiłam zbuntowanych w dziczy. Nie, to jest zbudowanych w dziczy. Także tak, je tutaj mam, zaraz sobie to będę wszystko organizować. I przyniosłam tu sobie torbę całą z książkami, trochę ich jest, <laughs> no ale cóż, będę tutaj chyba trzy tygodnie właśnie, bo nie wiem, kiedy będę wracać do domu jeszcze. Także wolałam wziąć sobie więcej na zapas i ogólnie mam wrażenie, że w tym pokoju będzie echo, bo tutaj jest pusto, tutaj stoi tylko łóżko, biurko i komoda <laughs> i tutaj nie ma nic więcej. I właśnie przez to e, robi się takie echo. E, Tutaj ogólnie w tym pokoju mamy suszarnię, <laughs> szafę, właśnie garderobę ala. Ja tutaj mam biurko, przy którym robię różne rzeczy. I będzie to też takie moje studio do nagrywania. To bardzo dużo powiedziane, ale taki właśnie jest plan. I dobra, ja już przechodzę i sięgam książki, nie gadam za dużo. Tak. Katia od Anety Jadowskiej, bo tak na nią patrzyłam i stwierdziłam, że w sumie jesień to jest idealny moment, żeby ją przeczytać. Just One Call, które już przeczytałam i wzięłam je tylko dlatego, że muszę napisać recenzję, a ja lubię mieć książkę fizycznie, jak o niej piszę. Dalej mam tutaj tak, Bez skazy, um, Kłamstwa, seria Twisted, czyli ostatni tom, bo chcę właśnie skończyć. E, oczywiście mój ukochany Patronat My na Księżycu, bo tę książkę będę chyba teraz zabierać ze sobą wszędzie.
Dalej, co ja tutaj mam? Dziewczyna z kabiny dziesiątej, Ruth Ware. Dawno nie czytałam nic od tej autorki, także też na jesień myślę, że spoko. I książka, którą aktualnie słucham w audiobooku, czyli Porzuceni na śmierć od Nory Roberts. I muszę ją sobie właśnie kontynuować, bo jestem już za połową i naprawdę mi się podoba. Tylko no właśnie przez ten mój zastój nawet nie mam za bardzo ochoty czytać. Dalej mam tak, Powiedz tak. Tu już nie będę nic mówić, bo po prostu sięgałam z półki te książki, które do mnie jakoś przemówiły. Pierwsza próba. Miasto duchów i Most dusz. Brakuje mi chyba drugiego tomu, ale to sobie kupię, jak mi się spodoba pierwszy, a raczej mi się spodoba. O, tutaj mam naklejki do Just One Call, bo właśnie tutaj mam już wszystkie rzeczy do bullet journalu i tak dalej, więc będę to robić. A jeśli jesteśmy złoczyńcami, Dziwne losy Jane Eyre i Emma. Więcej niż słowa to jest drugi tom jakby listów do utraconej, a mi się listy do utraconej mega podobały. Piękno i bestie. I to jest z tego, co widzę, ostatnia książka, którą wzięłam, także to sobie muszę tu zaraz poukładać, ale pokażę Wam też, co jeszcze sobie wzięłam. No, mój reading journal, mój kalendarz i mój przepiśnik, bo ja lubię sobie właśnie tak przepisy też ładnie spisywać. Mam na przykład chlebek bananowy, który bardzo często robię. To też sobie na razie tu położę. O, etui na książkę. Jedną z trzech chyba, które tu zabrałam. Dalej mam mój diamentowy obraz do wyklejania, bo ostatnio mi go tutaj brakowało. Nie miałam co robić, jak oglądałam serial. Wzięłam też sobie, nie wiem jak to się nazywa, to takie coś do sklejania, tą mini biblioteczkę. Też mi się wydaje, że tutaj mogę mieć trochę czasu, żeby sobie to zrobić. Ale to już odłożę z powrotem do torby. O, niech mi się nie przewali. Wzięłam sobie też puzzle, bo też tak samo jak <laughs> poprzednio. I tak, co tu jeszcze mam? Jakieś świeczki, jakieś takie, wiecie, pierdoły. Także ja teraz biorę się za układanie tego i oglądanie serialu. Tutaj w tle już sobie go puściłam, jak ogarniałam szafę i tak dalej. Także tak to się prezentuje na razie.
Wysprzątałam całe mieszkanie, więc teraz sobie chilluję z serialem, bo jak żeby inaczej, i z herbatką, ale ogólnie zaczęłam sobie słuchać tego audiobooka, bo nie zawsze przy tym sprzątaniu mogłam y, oglądać serial, więc zaczęłam sobie tego audiobooka i myślę, że będę teraz już go kontynuować tak bardziej aktywnie, może y, właśnie przy diamencikach czy przy czymś, y, także no. Cześć, już kolejnego dnia. Stwierdziłam, że mam na tyle mało klipów z wczoraj, że dzisiaj coś jeszcze dogram, żeby wrzucić. Jak widzieliście, robiłam cynamonki. <laughs> Wyszły mega dobre, bo dostałam tego takiego robota z Lidla <laughs> od mojej chrzestnej, także musiałam już przetestować i coś właśnie w nim zrobić i te cynamonki wyszły naprawdę bardzo dobre. Właśnie też nagrałam, jak robię strony na wrzesień. Będzie na TikToku, także tam Was też zapraszam, bo tam się staram coś częściej wrzucać.